Witam Was na kanale Lesiu Telefony nie tylko. Dzisiaj Wam pokażę moje znaleziska głównie z kosza na elektrośmieci w Castoramie. Zaczynamy. Pierwszy mamy wtyczkę, polską wtyczkę. Tutaj jest przełącznik, też chyba polski, taki tradycyjny. No i mamy gwint na żarówki małe. Pokażę Wam jakie. Na takie, to jest gwint E14 i normalnie wchodzi. Tutaj mam taki sam gwint i to jest moja lampka nocna. Dobra, wkręcamy. Dobra. Naciskamy przycisk. Świeci normalnie. Nie wiem, co za taka z taką nóżką podstawka, nie wiem, od czego tu było. Ale świeci. Mamy tu jeszcze chyba wideorejestrator samochodowy. Ale oczywiście jak większość rzeczy samochodowych, nie wiem czemu jest na złącze mini USB. A wtyczka jest tutaj ucięta. Tak samo nawigacja Mio, bardzo czysta. Jest to model Mio MOOV 500 i też niestety ma złącze mini USB, a takiego kabla nie mam już. Miałem, ale zepsuty już jest. Następne jest gniazdko Telos, takie w kropeczki, nie wiem dlaczego, ale zaciekawiło mnie to, że tutaj ma wpięty taki rozdzielacz na trzy telefony. Nie wiem, jak to działało, ale takie ma. Tutaj podpięte przewodziki. Dobra. Z telefonicznych rzeczy mamy jeszcze wtyczki telefoniczne. Polskie, chyba. Polski typ, nie wiem, czy w innych krajach takie były. Tutaj mamy na ten już nowszy kabel. Przewód. Tu taka sama chyba wtyczka, no taka sama. Następny mamy jeszcze przewodzik DIN. Tu jest logo Unitry w środku, ale nie widać za bardzo. Tu inny DIN już bez Unitry, ale na mini jacka. Następne jest gniazdko z uziemieniem podwójne firmy Elda. Teraz już nie ma tej firmy, teraz jest Schneider, ale gniazdko fajne. Następnie jest jeszcze przycisk podwójny bez klawiszy.
To jest logo Polamp albo Polam. Nie wiem, dobra. Jest euro złącze na cincze. Dobra. Tu jeszcze jest przewodzik euro złącze. Przewody z izolacją i tą drugą i bez izolacji. Tu mamy przewodzik, to jest polski czy nie polski? Nie widać. Ale z przyciskiem i tu bez przycisku mogą się przydać do czegoś. Tutaj mamy przedłużenie mini jack. Tutaj mamy jeszcze antenowe wejście. To jest, nie wiem czy symetryzator, nie symetryzator, nie wiem jak to się nazywa. VHF, UHF i to wszystko idzie do przewodu. Takie antenowe, coś nie wiem jak to nazwać. Wtyczka, coś lata, ale to może dać zaciski śrubowe. Taka wtyczka do przedłużacza lub do czegoś. No i tyle z tych rzeczy i na końcu jeszcze wam pokażę radio. Radio budzik Sony. Nie wiedziałem, że nawet Sony robiło takie radiobudziki. Ma wszystkie zakresy, patrzcie. FM, LW, nie, MW. FM to są ultra krótkie, LW to są długie, MW to są średnie i FM to są te. Tu jest od podświetlenia.
Odessa, Warszawa.
Temu teraz
Jezus, wydanie szósty.
W środkach wojskowych.
95,4 RMF FM Tarnów. 3 band pokazuje. A tu na wyświetlaczu są 4 dostępne. LW, MW, FM. A AM jest jeszcze już jest zgaszone. A clock? No co to jest? To się ustawia zegar czy nie?
Zanika gwar, zbliża się noc, tylko pies szczeka wciąż. Może już wie, że zmieni się dziś mój los. Stoję całkiem sam,
Chodzę.
The days when we sat down, wine and drinking hazel. Is it the other way? Is it the other way? Sing now, come on, chill with me. I got your favorite show. We got it on. We don't have to watch that, no. I put on the radio.
A tu się ustawia tryb alarmu.
I takie hity
A i B. Patrzcie. A, B, A i wyłączony alarm.
pisał, przepraszam Filipie, czy ty jesteś pijany, czy niespełna rozumu?
Radio, budzik alarmem.
Ha, drogi Piotrze, czasami można się bawić bez wspomagaczy i ja jestem tego najlepszym dowodem, więc tutaj dementuję plotki, proszę się nie martwić, wszystko jest u mnie dobrze, bawię.
Budzik buzzer, czyli piszczący jakiś. A i B, czyli 2T. A radio się po prostu włącza.
Po krótkiej przerwie Kaśka Suchacka poleci u nas na antenie.
Tu się chyba włącza po prostu radio. Tak, a tutaj się włącza alarm tylko. Głośność jest tu, po boku. Sprawdzimy sobie jeszcze długie, czy jest RM, TT, Polskie Radio. Chyba jest. Chyba to są długie i tu jest, mamy Polskie Radio. 225 kHz. Chyba kiloherców, tak? Tak. To jest Polskie Radio. Jedynka. Normalnie działa.
Zagłębia brakuje szybkiej gry.
Gra.
Pania społeczna.
20
Co robi Bibi, patrzcie. A chyba, że od nowa robi.
użycia plama. Razy więcej dziew.
Nie teraz, nie stać.
A teraz do którym
Z głośnika robi.
A kto go przy...
Ograniczeń.
No, panowie. Cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 2699 zł. Teraz za jedyne 2299. To taniej o 400 zł.
Dobra, już dość tego pokazywania radia. Najbardziej mi się pewnie to by spodobało.
Morski wypoczynek.
Tylko że nie mam takiego kabla i to gniazdko może jeszcze i to radio.
Medical, Centrum Sportowe.
To się na pewno przyda, taki długi rozłącze, bo mam telewizor, ale na razie nie mogę go puszczać, bo pokój mi się zmienił trochę. Dobra, dzięki za oglądanie.